Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś jak postrzega Cię ta osoba, o której myślisz? Jak Ciebie postrzega pod każdym kątem i aspektem życia? Przybliż sobie energię tej osoby. To nie musi być tylko kwestia relacji romantycznej, może to być każda inna relacja. W kwestii fizyczności możemy na to spojrzeć, jak odbiera Ciebie, no, po prostu jak Cię widzi od strony fizycznej. A zresztą wiecie, o czym mówię. Bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie, za to, że lajkujecie, za to, że zadajecie pytania indywidualne. A jeśli ktoś jeszcze ma ochotę na, na czytanie indywidualne, to zapraszam tutaj pod film. Są trzy opcje. Jedna krótka odpowiedź na pytanie dwadzieścia pięć złotych, dłuższa pięćdziesiąt lub no po prostu dwa pytania oczywiście. No i wersja najdłuższa sto złotych dwoma taliami. Dobrze. Przykłady filmów możecie zobaczyć w zakładce społeczność. Tam jest, tam są linki do filmów czytań indywidualnych, oczywiście w poufności, i tam możecie zobaczyć, jak takie czytania wyglądają, ponieważ czytania indywidualne nie pojawiają się tutaj na kanale głównym. Zachęcam. Wszystko jest napisane, jak zadać pytanie i tak dalej, i tak dalej, zarówno tu pod filmem, jak i w zakładce społeczność. Dobrze. Mam nadzieję, że już przybliżyliście sobie energię tej osoby, o którą chcecie zapytać. Również to pytanie nurtujące Cię, jak on, ona Ciebie postrzega, co jest takiego interesującego w Tobie, co przyciąga, aby tą osobę, cztery pentakle, hmm, hmm, tak, i co jest takiego, co wzbudza wątpliwości. Zaraz się dowiemy. Zaraz się dowiemy wszystkiego. No. Energia ogólna.
Energia ogólna tego, jak ta osoba Cię postrzega. Mm. Procesowanie, przetwarzanie swoich uczuć. No proszę. I podróż. No, ta osoba jest otwarta na to, żeby wyruszyć z Tobą w podróż. Procesuje swoje, swoje uczucia, zastanawia się, co i jak. No i tak tutaj ewidentnie coś, ym, coś się szykuje. Coś się szykuje takiego, bo mamy tutaj dwa wilki, które no, wyją do księżyca, tak? I bo ewidentnie wyrażają to albo próbują się dowiedzieć same o sobie, co czują. W każdym razie na pewno jest etap procesowania, przetwarzania tych emocji, uczuć i chęć do wyruszenia z Tobą. Zobaczmy w takim razie, co odchodzi do przeszłości w tym, jak ta osoba Ciebie postrzega. Siedem mieczy i hmm, królowa buław. Do przeszłości odchodzi takie poczucie, że jesteś tak ognista albo ognisty i tak potrafisz zamieszać, że trudno za tobą trafić i że naprawdę trochę jesteś, tak się dobrze czujesz w swojej skórze, w swojej energii, w tym, co robisz, że nie zwracasz uwagi na otoczenie. Jesteś panią swojego życia i w związku z tym trochę trudno ci zaufać. Ale na szczęście to jest również bardzo pociągające, bo jesteś również tajemnicą. No i stąd to procesowanie uczuć. Jest to pewna sprzeczność, tak, z punktu widzenia osoby drugiej, no bo to jednak jest trochę ryzykowne, prawda? Ale no zobaczmy, jak postrzega Ciebie w tej chwili. Diabeł i pięć, <laughs> i pięć mm, mieczy. No ta osoba to ci za bardzo nie ufa, tak? No nie ufa ci i powiem nawet, że jest coraz, coraz trudniej tej osobie ci zaufać. Dlatego, że no, było to, że jesteś tajemniczą, ognistą osobą, a teraz dochodzi do wniosku, jakby przejście jest w kierunku takim, że mieszasz tak, manipulujesz słowem, próbujesz uzależnić od siebie innych ludzi i że jesteś taką, takim, no, taką, takim narkotykiem dla innych. Tak w tej chwili ciebie postrzega. No i hmm, cały czas proces właśnie przetwarzania uczuć i tego, czy wejść z tobą w relację jest właśnie, no, cały czas się dzieje. I jeszcze do tego pięć pentakli, który mówi o tym, że no, nie bardzo lubisz wydawać. <laughs> No tym razem troszeczkę się jawisz jako taka, no, taka postać, powiedziałabym, niebezpieczna, niebezpieczna, bo i uwodząca, przyciągająca i jednocześnie kompletnie nie do ogarnięcia. Co nadchodzi w tym, w jaki sposób cię ta osoba odbiera? No teraz mamy sąd oraz yy, rycerz mieczy. Sąd i rycerz mieczy. No cóż, ta osoba się nie otworzy przed tobą. Podejmie decyzję, jakby otworzy się na nowo sama dla siebie i ponieważ no, ewidentnie ta osoba odbiera ciebie jako kogoś, kogo być może spotkała dlatego, że sama kiedyś była taka czy taki i dlatego jest w stanie ocenić to, co ty robisz, ale jednocześnie tutaj jest poczucie takie, że nie ma sensu się otwierać, nie ma sensu podnosić przyłbicy, lepiej zostać no, takim zakapturzonym, zakamuflowanym i złożone skrzydła, lepiej do ciebie nie podchodzić. <laughs> No cóż, taka prawda. Chociaż chęć jest do tego wyruszenia, ale to jest ktoś, ta osoba, którą, o którą ty pytasz, ta osoba jest doświadczona zarówno z punktu widzenia tego, jaka była w stosunku do innych, jak teraz to ocenia, jak i e, doświadczona przez innych. Najczęściej tak to właśnie bywa. I w związku z tym ta osoba, jak ten Napoleon, który mm, potrafi po, po, poderwać do boju i potrafi w mądry sposób spojrzeć na, mm, na otoczenie, podrywa się do boju, ale nie w twoim kierunku, bo widzi ciebie jako no, pewnego rodzaju zagrożenie.
No dobrze, to zobaczmy w takim razie, jak postrzega Cię ta osoba od strony. Jak postrzega Cię, już ustawię, bo potrąciłam. Tak, no i mamy cały czas jeszcze to, te cztery pentakle, które mówią o tym, że tutaj jeszcze no cała energia takiego właśnie poważnego oszczędzania, że Ty to trochę jesteś tak nastawiony, nastawiona na to, żeby za dużo z siebie nie dać, a dużo skorzystać. Jak postrzega Cię od strony emocjonalnej? Nie te karty. Jak postrzega Cię od strony emocjonalnej? Wisielec i sześć mieczy. <laughs> No cóż, ewidentnie na tej karcie nasza bohaterka uciekła przed wilkami na drzewo. Siedzi na drzewie, przeniosła się w bezpieczne miejsce, udało jej się umknąć. I jednocześnie wisielec, w związku z czym to jest energia tego właśnie rycerza mieczy, takiego, który nie chce w ogóle pokazać, co czuje, właściwie nie wiadomo, co czuje. I ta osoba no, od strony emocjonalnej y, widzi, że ty jesteś kimś, kto po pierwsze wstrzymuje się od pokazywania swoich emocji, po drugie jesteś trochę osobą, przed którą lepiej się no, schować, tak? Po prostu gdzieś umknąć, gdzieś się nie pojawiać, bo tutaj cały czas jest coś na rzeczy w kwestii chęci wykorzystania. Jak od stra- strony fizyczności cię postrzega? No cóż, <clears throat> as buław, a nie paź buław, to niewielka różnica. <laughs> Oraz królowa mieczy. No tak, no tak. Ogień, ale bez zaangażowania się, tak? Ogień bez zaangażowania się. I to dziecięcy ogień, tak? Taki niedojrzały ogień, niedojrzała chęć działania, zdobywania, pokonywania wszelkich jakichś tam oporów, czy zdobywania tego, co tam gdzieś na horyzoncie, ale nie ma w tym twoich emocji, więc ta osoba ciebie postrzega jako kogoś, z kim no takiej emocjonalnej relacji raczej się nie ma co próbować zbudować, natomiast można z tobą się spotkać i miło spędzić czas w kwestii bliskości fizycznej. No a jak w takim razie odbiera cię od strony intelektualnej?
Zrównoważenie, tak, oraz koło fortuny. <laughs> Dwa wielkie arkana. Od strony intelektualnej u ciebie na dwoje babka wróżyła, tak postrzega cię ta osoba. Ponieważ z jednej strony wykazujesz zrównoważenie, które mówi o tym, że jesteś w stanie panować nad emocjami, że, jesteś, że, że, że rozumiesz przeciwności i w jakiś sposób jesteś w stanie y, nad nimi panować. Natomiast no, wszystko fajnie, fajnie, dopóki nie zakręci się koło fortuny i nie spowoduje, że jest już wszystko, co było nieważne, jest teraz wszystko od nowa. <laughs> Więc niby spokój, ale kompletnie bez podstaw takich stabilnych, których można by, um, którym można by było ufać, że w jakiś sposób coś budują, no bo zrównoważenie i koło fortuny, no to to jest tak jakby troszeczkę pewnego rodzaju przeciwności. Z jednej strony to też jest taka e, zrównoważenie, to też jest karta kreatywności, ale taka kreatywność, tak, tworzenia czegoś z, z, dwóch, z dwóch różnych substancji. I koło fortuny kompletnie jakby zaburza proces, ten, ten proces twórczy, a przynajmniej zaburza z punktu widzenia takiego przewidywalności relacji. Więc od strony intelektualnej u ciebie jest burza przeplatana okresami spokoju, no tylko że nie wiadomo w którym kierunku. Tak cię odbiera, no cóż. <laughs> Dobrze, a w takim razie jak cię postrzega i odbiera od strony materialnej? Paź kielichów, tak. I zobaczmy, tu przesunę jeszcze troszkę, dobrze. Oraz ło, mamy tutaj transformację, śmierć i do tego jeszcze cały czas pamiętajmy o tych czterech pentaklach, które tu się nam przypominają. Więc od strony materialnej to ty też jesteś niezły <laughs> ancymonek. Tak cię postrzega, nie ja. Ale od strony materialnej To u Ciebie jest tak jak i w, w sprawach intelektualnych. Od marzenia do wprowadzania tego natychmiast w życie. Transformacja, wszystko się odwraca, bo pojawiło się marzenie, zdziwienie, a być może i chęć zrealizowania tego na bazie uczuć, mimo że jest zrównoważenie, ale widocznie od strony materialnej często się kręci to koło fortuny, w związku z czym jak się zakręci, ty od strony materialnej wpadniesz na jakiś pomysł i koniec, już transformacja, już nie wiadomo, czy góra, czy dół, już idziesz w to, yy, tylko że nie za swoje pieniądze, <laughs> bo swoje wolisz oszczędzać. W związku z czym od strony materialnej to masz bardzo dużo pomysłów i bardzo dużo nadziei, bardzo dużo cię dziwi i właściwie cały czas widzisz, że mm, jesteś taką osobą, która może zrealizować bardzo wiele swoich marzeń. Wprowadzasz to natychmiast w życie, ale potem lepiej, żeby ktoś zapłacił za to, bo, bo, bo tak. <laughs> Tak ciebie postrzega ta osoba od strony materialnej. Reasumując, jesteś bardzo ciekawą osobowością z punktu widzenia tej osoby, ale no tutaj ta osoba woli na ciebie chyba patrzeć z tego drzewa, bo yy, i zaczekać, tak? Bo ty z jednej strony tak trochę wszystko na hura, z drugiej strony się nie spieszysz sama, tak? Bo to jest troszeczkę tylko takie podpuszczanie innych do realizacji twoich celów. No i właściwie już wiemy, skąd to procesowanie tej, tych uczuć. Trochę w jedną, trochę w drugą i właściwie relacja z tobą i takie poznawanie ciebie to jest podróż i to jest właśnie ta podróż, dlatego że to trzeba mieć naprawdę głowę jak sklep, żeby ogarnąć to, co ta osoba o tobie myśli. <laughs> Jak ciebie postrzega. No, no, ale można się z tobą dobrze, znaczy tak, można z tobą miło spędzić czas, że tak powiem, blisko, ale blisko fizycznie, bo nie blisko emocjonalnie. Zobaczmy, jaka jest rada dla ciebie w takim razie. Jaka jest rada dla ciebie? No, niewątpliwie tak miało być i jest to dla ciebie pewna nauka. No i chroń się.
Chroń się, mamy tutaj tego wilka, tylko już zupełnie spokojnego, tak? I daj sobie opiekę jak nad tymi uczuciami. Ten wilk tutaj jest spokojny i ewidentnie zrozumiał przekaz. Ewidentnie zrozumiał przekaz. Czekajcie, jeszcze ta karta. No bo ta osoba raczej ma poczucie, że inspiracja i odwaga. Więc dla Ciebie rada jest taka, że przemyśl to, jak jesteś odbierana. Opiek- zaopiekuj się sobą i chroń się również przed tym, przed plotkami na przykład, przed tym, co o tobie ludzie mówią. Chroń się być może w ten sposób, w, jak, w sposób, w jaki się, w jaki się wypowiadasz na tematy przeróżne, bo być może nawet tak nie myślisz, ale tak jesteś odbierana. I być może właśnie to czytanie będzie dla Ciebie inspiracją i zastanowieniem się nad tym, czy tego typu rodzaj odwagi, jaki prezentujesz i jaki jest odbierany przez innych, no nie jest za bardzo taki mm, mącący, mącący w głowach innych. No. Chyba że chcesz to uzyskać, no to akurat w tym przypadku uzyskałeś, uzyskałaś. Tylko co dalej? Co dalej? No. No dobrze. A, zobaczmy jeszcze afirmację dla Ciebie. Jestem ciekawa. Zaufaj swojej intuicji. Moje życie jest prowadzone. Naprawdę prowadzone. No i pytanie w takim razie, czy Ty naprawdę się czujesz prowadzona, czy Ty dajesz szansę swojej intuicji i czy w ten sposób, w jaki sposób jesteś odbierana, czy taka naprawdę jesteś, czy taki jesteś. Bo jeżeli nie, no to może dobrze by było się zastanowić i po, po, po podpytać swoją intuicję, no, gdzie tu jest błąd? No. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.